Jesteśmy już kolejny dzień. Dzisiaj niedziela, a przy niedzieli sobie strzelamy. Dzisiaj strzelanie wojskowe numer 2 do tak zwanego potocznie bolka i lolka. Strzelamy seriami. Jak tutaj widać, znajomi już prowadzą ogień. Krótkimi seriami porażamy cele na dystansie 100 metrów. Używana jest też amunicja smugowa, czasem widać, że leci sobie smuga. Bardzo fajne strzelanie. Takie już bardziej sytuacyjne. O, właśnie widać było, jak ładnie poleciała smuga. Cel został porażany. No i tak to wygląda. Super. Trzymajcie się. Jest z nami pan generał Kukuła.
Witam wszystkich.
Panie generale, jakie wrażenia?
Mocna ekipa, dacie radę, przysięga blisko, pętla taktyczna blisko, ale potem co dzisiaj na szkoleniu widziałem, jest dobrze. Jestem zadowolony z was.
Myślę, że damy radę. Wszyscy się wspieramy.
Tak trzymać.
No i byle do przodu.
Byle do przodu.
Zawsze gotowi, zawsze blisko.
Dobra robota.
Pozdrawiam.
Dzięki.
No i tyle. Niedziela za nami i będziemy działać dalej, aż do przysięgi.
Nie.
Czołem.